Wieczór w kolejnym odcinku Poezji w szkole. Dzisiaj tak trochę nieoczekiwanie, bo mm, zupełnie nie planowałam nagrywać i też nie zapowiadałam, że, że ten odcinek właśnie dzisiaj nastąpi, tylko tyle było wspomniane, że po prostu będą się pojawiały odcinki Poezji w szkole i przyznam szczerze, że e, e, wiersz, którego dzisiaj, e, nad którym się dzisiaj pochylimy, tak przez chwilę dosłownie, bo y, wydaje mi się, że to jest tak, tylko taka migawka w, z jednej strony w całej twórczości Jarosława Iwaszkiewicza, bo właśnie z tym poetą się dzisiaj spotkamy, a z drugiej strony jakby wiersz, który daje tylko taki, powiedzmy, cień, no może coś więcej niż cień, może powiedzmy daje taki błysk, bo rzeczywiście mówi o problemie dosyć problemie humanistycznym, o temacie, o pewnym toposie znanym z literatury i nie tylko. I oczywiście nie jest to coś, co można by było pominąć w refleksji humanistycznej, szczególnie jeżeli chodzi o drugą połowę dwudziestego wieku, o czasy powojenne, to z jednej strony, a z drugiej strony też ten wiersz jako pewne odniesienie do, w ogóle do problemu śmierci w literaturze i w kulturze, wydaje się, nie da się go pominąć i jako taki kontekst współczesny, kontekst lat powiedzmy osiemdziesiątych, czy w ogóle drugiej połowy dwudziestego wieku, jak wcześniej to określiłam, jest dosyć ważny dla romantyzmu i dla romantyzmu, z którym z którym spotykamy się od jakiegoś czasu tutaj w Poezji w szkole. Jako kontekst współczesny występuje do wiersza Juliusza Słowackiego pod tytułem Testament mój, a tenże testament w jakimś sensie, w jakiejś mierze realizuje topos non omnis moriar, czyli cząstka, która pozostaje i ta cząstka po człowieku jest nie byle jaka. Słowacki podążał tym, tym tropem literackim, kulturowym, kiedy pisał właśnie swój testament i można powiedzieć, że Jarosław Iwaszkiewicz, bo o niego w zasadzie nam tutaj chodzi, w wierszu Do prawnuczki jakby troszeczkę zaprzecza temu, co przez wieki zostało gdzieś kulturowo ugruntowane, rozpoznane, opisane i w świadomości czytelników, odbiorców, znawców kultury, humanistów Co rozpoznane, co jasne, co niepodlegające w jakiejś mierze żadnemu osądowi. Co to znaczyło, że cząstka nie byle jaka pozostaje po człowieku, po jego, po jego śmierci? To znaczy, że ta cząstka nie byle jaka, oczywiście miało tutaj Horacy na myśli, bo to od niego wywodzi się to określenie. Non omnis moriar znaczyło to, że zostają dzieła. Dzieła, sztuka, która utrwala, która konserwuje, która jest swoistym wehikułem czasu i ta cząstka to jest właśnie ta twórczość. Gdzieś niedawno, będąc na, na uroczystościach pogrzebowych, padło takie stwierdzenie właśnie, że po dziele, wielkim dziele życia, po życiu człowieka pozostaje właśnie ta cząstka i pozostają książki i nie, nie, nie należy się, nie należy się teraz rozpaczać, bo nadal są książki, nadal żyją, nadal żyje ta postać w swoich tekstach. Ale powiedzmy, że Iwaszkiewicz w latach osiemdziesiątych, czyli właściwie w okolicach swojej śmierci, w okolicach daty swojej śmierci, bo urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym i żył osiemdziesiąt sześć lat, czyli urodził się na przełomie wieków i jest jakby twórcą co najmniej kilku pokoleń, jeżeli mogę tak powiedzieć, literackich. I Jarosław Iwaszkiewicz pod koniec lat osiemdziesiątych przychodzi właśnie z takim wierszem. Jarosław Iwaszkiewicz do prawnuczki. Ten kwiat, co leci w górze i wieje skrzydłami, to motyl. Słowo obce, nie wiesz, co to znaczy. Teraz nie ma motyli. Ten jest jedynakiem. Za chwilę może i jego nie będzie. Nie myśl o mnie. Nie myśl o tym. Patrz. Niebo jest takie niebieskie, po niebie chmurki lecą, to jasne, to ciemne. Słońce co rano wstaje, co wieczór zapada. Świat będzie zawsze piękny, ludko i beze mnie. W jakiejś mierze ten utwór zaprzecza toposowi non omnis moriar, dlatego że Nie ma tutaj tekstów, które mówiłyby, że ten świat będzie piękny, że ten świat będzie piękny, kiedy jest człowiek i będzie piękny po jego śmierci, bo będą teksty jego, tak jak on by żył. Ale tutaj jest końcówka beze mnie, to znaczy, że jest tutaj jakieś oderwanie od tekstu. Nie jest to pełne utożsamienie, nie jest to yy, połączenie autora z tekstem. Te teksty są jakby mm, czymś, co nie zastąpi fizycznej obecności. I na to właśnie chciałam zwrócić uwagę, bo z jednej strony jest właśnie to, o czym powiedziałam, czyli nie ma ja równa się mój tekst, ja to mój tekst, ten świat będzie piękny, bo będą w nim moje teksty. Świat będzie zawsze piękny, to znaczy też nie ma takiej, powiedzmy, nie jest to jakaś koncepcja twórczości, gdzie ta twórczość jest jakimś... W twórczości jestem widoczny ja, a przez to jest widoczny, utrwalając świat, jest też obecny ten świat. Tutaj jest jakby po, pominięcie tego elementu twórczości, co jest znaczące, ale też yy, trzeba zauważyć, yy, że yy, ten utwór wcale nie jest utworem formalnie yy, yy, oryginalnym. Yy, Utwór składa się z dwóch strof, czterowersowych yy, i w pierwszej strofie mamy ten kwiat, co leci w górze i wieje skrzydłami, trzynastozgłoskowiec, to motyl, słowo obce, nie wiesz, co to znaczy, trzynastozgłoskowiec. Teraz nie ma motyli, ten jest jedynakiem, trzynastozgłoskowiec. Za chwilę może i jego nie będzie, jedenastozgłoskowiec. I później mamy nie myśl o tym, patrz niebo jest takie niebieskie, trzynastozgłoskowiec. Po niebie chmurki lecą, to jasne, to ciemne, trzynastozgłoskowiec. Słońce co rano wstaje, co wieczór zapada, trzynastozgłoskowiec. Świat będzie zawsze piękny, ludko i beze mnie, trzynastozgłoskowiec. Jedyne odejście od trzynastozgłoskowca, czyli narzucenia takiego patetycznego tonu tej wypowiedzi poetyckiej. Patetycznego, to znaczy uwznioślenie następuje tutaj tego świata. Ten świat jest piękny i w refleksji, powiedzmy, powojennej, w poezji, nie wiem, właśnie po Auschwitz mamy w ten sposób ukształtowany głos Iwaszkiewicza. Właśnie pochwała dla świata. To nie jest aż takie niezwykłe, ale dla ludzi, którzy przeżyli wojnę, którzy mieli za sobą tę traumę, prawda, wojenną, no ten świat dla niektórych artystów już nigdy nie stał się piękny. Pie- jedynym pięknym, jedynym, co było uwznioślone, była na przykład brzydota. Nie u Iwaszkiewicza. U Iwaszkiewicza jest nadal to, że ten świat jest czymś piękniejszym niż utwór literacki, jest niezastępowalny, jest niezastąpiony. Tak samo jak y, też życie ludzkie, to sama końcówka i beze mnie y, wnosi jakiś taki ton y, liryczny, sentymentalny, pokusiłabym się może nawet o stwierdzenie smutny zwyczajnie, bo puenta zawsze jest w jakiś sposób znacząca, w związku z tym, w związku z tym yy, yy, pozwala stwierdzać w tym przypadku, że, yy, że yy, yy, ten właśnie ton yy, yy, jakiegoś refleksja o jakimś końcu czegoś yy, tutaj yy, wysuwa się na yy, pierwszy, pierwszy plan, tym bardziej, że ostatnia linijka pierwszej strofy również to kończy się tonem za chwilę może i jego nie będzie. Czyli, że ten motyl to, to przepraszam, coś mi tutaj latało, że ten motyl również to, to piękno, te pojedyncze elementy piękne również są, są nietrwałe, są materialne, są nietrwałe. Warto zwrócić uwagę na tę sytuację też liryczną. Sytuacja liryczna w tym wierszu jest taka, że pradziadek zwraca się do prawnuczki i opisuje jej piękny świat. Niejako przekazując właśnie kolejnym pokoleniom jakąś nową, jakąś wizję świata, w której nie ma tej refleksji o wojnie. To nie jest refleksja, która opiera się na opowiadaniu tego, co było, jest jakby raczej zachęta do bycia tu i teraz, na, do cieszenia się życiem, do podziwiania świata, kontemplowania go, bo jest on, są